Proszę bardzo, jesteśmy bardzo e, podobnie ubrani kolorystycznie z moim kumplem z Hutnika Kraków, którym jest?
Hmm?
To był trudny wstęp, miał prawo nie zrozumieć. Imię, nazwisko.
A, Nazar Poliszczuk.
Nazar Poliszczuk. Ale w ogóle ciekawe imię Nazar, skąd takie imię?
Z Ukrainy jestem.
Z Ukrainy, ale po polsku normalnie ty gadasz, jakbyś tutaj był w Polsce już z piętnaście lat.
No, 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 no nie, jestem od sześciu lat już w Polsce.
Od sześciu lat. Coś czuję, że ty mówisz lepiej po polsku niż... Yy...
Możliwe.
No nie, no to słychać w ogóle. Opowiadaj. Hutnik Kraków, z tego co się orientuję, rozegrał już jeden mecz w tym turnieju.
Tak.
Dobra, to wiem. Plus dla mnie, tak?
Tak.
Podobno Hutnik Kraków wygrał.
Nie.
To minus dla mnie. Jaki był wynik w takim razie i z kim graliście?
cztery jeden graliśmy z Diamondsem.
Z Diamondsem. Ale wiesz, jak to mówimy, pierwsze koty za...
Hmm? Nie, nie.
za płoty. Że wiesz, te pierwsze mecze wcale nie są takie najważniejsze, bo...
No bo potem możemy wszystko wygrać i zająć pierwsze miejsce.
Otóż to, otóż to, zresztą nie wiem, czy ty kojarzysz takiego pana, e, możesz nie kojarzyć, ale był taki kiedyś premier Leszek Miller, taki polityk, lubisz politykę?
Mm. Nie.
I bardzo dobrze, ja też nie, który powiedział, że prawdziwego mężczyznę poznajemy nie po tym, jak zaczyna, ale jak doskonale ci Nazar, ty wszystko normalnie wiesz.
Kończę.
Nazar, opowiadaj, co takiego miał w sobie zespół Diamonds Rzeszów jedynka, że wygrał z wami aż cztery jeden. W czym była ich przewaga?
Nie wiem, dobrze grali, my też dobrze graliśmy, tylko jakoś nam zbierali się w kubkę i nie dawali nam zagrać.
Tak.
Nie dawali nam zagrać na inną stronę lub rozszerzyć grę i odbierali nam piłkę i od razu strzelali.
Mhm. Czyli rozumiem, że prezentowali wysoki pressing.
Tak.
Dobrze, i teraz pytanie brzmi, czy wasz trener będzie chciał w drugim spotkaniu zagrać też wysokim pressingiem? Jak myślisz?
No myślę, jak tak, no to tak, tak. Żeby...
Jak tak, no to tak. No w zasadzie po prostu wy też przecież trenerowi możecie podpowiadać.
No.
Rozumiem, że trener lubi z wami rozmawiać. To nie jest tak, że trener ma swoją wizję i waszą wizję ma...
Tak, tak.
Nie powiem gdzie. Tak? No, rozśmieszyłem cię trochę. Trener jest w porządku?
No.
Możesz mówić, nas nikt nie ogląda.
No, nie zawsze.
Nie zawsze. Nie ciągnijmy tego tematu, bo coś czuję, że jeszcze by nas normalnie zdjęli yy, z YouTube'a. Nazar, czego ci mam życzyć podczas tego turnieju? Czy ty byś chciał sięgnąć po jakąś nagrodę indywidualną, czy bardziej wolałbyś, żeby drużyna triumfowała?
I to, i to, ale tak najbardziej bym chciał, żeby drużyna razem wszystko zdobyliśmy razem ten punkt.
Żeby razem Hutnik po prostu Kraków, dajmy na to, wygrał brązowe medale.
Brązowe.
Brązowe nie?
Nie, złote, złote.
Srebrne. Nie srebrne? Złote. Ci tylko zwycięstwo interesuje Hutnik Kraków dzisiaj.
No nie, nie tylko.
A co jeszcze?
Grę indywidualną. Trenerowi nie aż tak zależy, żebyśmy wygrali.
Tak.
Mu zależy na tym, żebyśmy się rozwijali i dobrze grali, no.
Czy ty, Nazar, na sam koniec uważasz, że ja jako dziennikarz jestem już na maksa rozwinięty, czy jeszcze mogę coś poprawić?
No, nie wiem o panu za bardzo, ale myślę, że pan może coś poprawić.
A jak myślisz po tej naszej krótkiej rozmowie, co mógłbym? Dykcję, intonację, lepsze pytania mógłbym zadawać na przykład?
Nie, dobrze jest.
Wszystko jest dobrze. Ale cały czas można poprawiać, prawda?
No.
Tak. Nazar, serdecznie cię pozdrawiam. Pierwsze koty za...
Płoty. <laughs>
Nauczył się polskiego pięknego przysłowia. Nazar, bardzo ci dziękuję. Możesz tam pomachać. Pomachaj wszystkim. Tak, wszystkim. Chyba że jednej osobie. Masz dziewczynę?
Nie.
Nie. Ale wszystko w drodze, prawda?
<laughs> Tak.
Pozdrawiam wszystkie przyszłe dziewczyny Nazara. O tak zakończę. Dziękuję.
No nie, no. Co to jest?
Nie? Nie może tak?
No nie.
Nie?
<laughs> Nie, nie masz.
To tą jedną.
No, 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 no.
Tą jedną, tą jedną, tak. Oczywiście, bo ja ci bardzo tego życzę, żebyś ty miał po prostu, wiesz, jedno od początku do końca.
<laughs>
To się zbyt często nie zdarza, ale trzymać kciuki trzeba, prawda?
Tak.
Nazar, pomachaj tam.